Dzień dobry. <laughs> <clears throat> Witajcie, szanowni państwo. <laughs> Dzień dobry. Black Ops siedem, moi drodzy. Grałem sobie ostatnio na, na, na streamie, bo, no bo dostałem kluczyk, więc uznałem, że no ładnie będzie po prostu spróbować chociaż, prawda? I dzisiaj chciałem się z wami podzielić moimi wrażeniami, to może za dużo powiedziane, natomiast troszkę porozmawiać o, o tym Call of Duty, o Black Ops siedem, może troszkę o tej walce, która teraz dosyć mocno nierówna, musimy sobie to przyznać. Nie żebym z tego powodu jakoś bardzo płakał, ale dużo się też dzieje na linii Battlefield sześć, oczywiście siłą rzeczy B O siedem. Dajcie mi znać w komentarzu koniecznie, co wy o tym Black Ops siedem myślicie. Ja specjalistą nie jestem, ja mogę mówić o tylko jakichś swoich organoleptycznych doznaniach, które w trakcie grania miałem. I wiem, że wy jesteście bardziej skorzy na pewno do dzielenia się na obozy i do, no wiecie, no to jest naturalne jakby w też aktualnym ekosystemie F P S-ów, tak mi się przynajmniej wydaje. Komentarze są dla was. Jestem bardzo ciekaw waszej opinii w temacie B O siedem, czy to w odniesieniu do B F-a, czy ogólnie koda. Piszcie. I wiecie co, tak absolutnie nie mam tutaj zamiaru teraz, wiecie, być kogucikiem, nie? I jakoś bardzo wykorzystywać moment, w którym ewidentnie przewaga Battlefielda sześć w przestrzeni internetowej i też gamingowej, jeżeli chodzi o F P S-y jest, bo jakby nie lubię się znęcać, mówiąc brzydko, nad słabszymi. Generalnie wydaje mi się też i myślę, że też jesteście absolutnie przekonani o tym, że to, co się aktualnie dzieje w światku battlefieldowo-kodowym i ogólnie F P S-ów triple A, jest absolutnie dobre dla konkurencji, przede wszystkim dla konsumenta. No i tak z tej perspektywy wydaje mi się osoby też, która jako B F-owiec, nie chcę mówić, że dostawała, wiecie, wciry przez ostatnie lata, bo na dobrą sprawę my B F-owcy dostawaliśmy wciry nie dlatego, bo kod był taki fantastyczny, bo to jednak zupełnie inny rynek w pewnym momencie i odbiorca, tylko raczej dlatego, że E A po prostu razem z D I C E dawało dupy siermiężnie w ciągu ostatnich lat przez czterdziestkę dwójkę przy premierze. No wiecie, no generalnie wiadomo, o co chodzi, nie? Dlatego wydaje mi się, że nie sztuką jest teraz obrosnąć, wiecie, w piórka i niesamowicie znęcać się nad kodem, bo poniekąd wydawać by się mogło, że było to po części do przewidzenia, co się stanie, ale raczej spojrzeć na to z nadzieją, szczególnie w stosunku do fanów Call of Duty, że te przyszłe kody, wydaje mi się, siłą rzeczy będą musiały być lepsze, będą musiały być inne. I już zresztą chociażby w przypadku bety Black Ops siedem wiele tutaj rzeczy i wiele kroków jest podejmowanych takich, których nie było, z tego co wiem, podejmowanych w serii Call of Duty od lat, chociażby zrobienie playlisty bez skill-based matchmakingu, a raczej może niekoniecznie totalnie bez skill-based matchmakingu, ale playlisty, w której skill w przypadku połączenia z innymi graczami jest na ostatnim miejscu. Tak jak w przypadku chociażby Battlefielda sześć, gdzie jakiś tam skill-based matchmaking jest. Teoretycznie, wiecie, na chłopski rozum mówimy o tym, że jest to balancer, ale generalnie wiecie, o co chodzi. Jest tutaj kruszona ściana, jest kruszony ten beton w Activision, wydaje mi się, po tym jak przede wszystkim beta Battlefielda sześć została odebrana w ilościach graczy set, setek tysięcy praktycznie grających w tytuł, gdzie w Black Opsie siedem w przypadku bety są to kilkukrotnie mniejsze liczby. A sponsorem i partnerem kanału jest firma Redragon. Klikajcie link w opisie i z kodem KROMKA macie piętnaście procent zniżki na różne produkty. Myszki, klawiatury, słuchawki, podkładki. Premiera Battlefielda sześć za pasem, premiera Black Ops siedem również. Może to czas, aby zaktualizować sobie swój sprzęt. Zerknijcie, polecam serdecznie. Generalnie, moi drodzy, powiem wam tak, nie wiem jak wy, dajcie mi oczywiście znać, jakie jest wasze zdanie, jaka jest wasza opinia w tym temacie. Grało mi się w tą betę tyle, ile przegrałem i nie mówię, że tutaj namiętnie się oddawałem rozkoszy płynącej z ekranu, bo jest to gra, która wygląda jak gra mobilna. I to nie mówię z perspektywy tego, że Battlefield sześć jest teraz sukcesem aktualnie, ale po prostu no, jako osoba, która w koda nie gra, wygląda to po prostu jak gra mobilna. Nie będę się tutaj rozwodził na temat jakichś, wiecie, zaawansowanych kwestii związanych z balansem, ale muszę przyznać jedno. Jako gracz, który w Call of Duty w ogóle nie gra, nie jestem w stanie powiedzieć wam, czy jest dużo rzeczy zmienionych względem Black Opsa sześć, czy jest dużo nowości, no bo wiadomo, że kod jest w cyklu rocznym. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że Battlefield sześć również będzie w cyklu rocznym jakoś za niedługo. No dobrą sprawę nie wiadomo. Natomiast taka osoba, która w ogóle absolutnie nie ma żadnych oczekiwań względem Call of Duty i tylko patrzy na to z boku i włączyła sobie playlistę bez skill-based matchmakingu, czyli żeby sobie wbiec, żeby sobie pobiegać, mimo że jest tutaj odrobina futurystyki i jakby klimat Black Ops absolutnie do mnie nie przemawia, to fajnie mi się postrzelało przez chwilę. Bez jakiegokolwiek porównywania, bez skill-based matchmakingu, już pomijając te pady, które, Boże drogi, kleją niesamowicie i ta asysta jest strasznie przegięta, więc tak wiecie, bez żadnych oczekiwań nie grało mi się źle. Oczywiście potem, gdy wszedłem sobie na ten skill-based matchmaking, no to zaczęły się robić różnego rodzaju jaja i generalnie to nawet nie chodzi o to, że Dostawałem w pierdziel, tylko nie lubię sytuacji, w których nie mam jakby pełnego władztwa na tym, co się w grze dzieje. Nie lubię nie wiedzieć dokładnie, dlaczego łączy mnie tak, dlaczego łączy mnie inaczej. A wbrew pozorom poza tym, no nie było to w sumie aż takie tragiczne doświadczenie. Był to kod, którego się spodziewałem. Jest to kod, co do którego nie mam żadnych oczekiwań i nie wydawało mi się, że będzie tutaj podane mi cokolwiek w jakikolwiek sposób innego niż to, co w poprzednich kodach. Powiem wam też tak generalnie. Pamiętajcie, pycha kroczy przed upadkiem i to w naszym wspólnym interesie, czy to jednej, czy drugiej strony jest to, aby Call of Duty było dobrą grą i aby Call of Duty było dobrą konkurencją dla B F A, bo gdy brakuje konkurencji, to różne rzeczy mogą się dziać. Pytanie jest teraz takie, jak bardzo to, co się dzieje w przypadku, no wiadomo, nastrojów, wiecie, nastroje nastrojami, ale liczą się tak naprawdę czyny i to, co robimy. Jak bardzo to, co się dzieje z Black Ops siedem i to, jak gra wygląda, faktycznie będzie miało przełożenie na ilość graczy w Call of Duty Black Ops siedem Multi, to raz, to jest pierwsza rzecz, ale wydaje mi się, że zdecydowanie ważniejszą rzeczą w przypadku jakichkolwiek zmian, które mogą zajść w kodzie jako serii na przyszłe lata i Activision i ich decyzji, będzie Battle Royale, B F-owy. I to, jak wiele osób faktycznie, ale tak naprawdę ze środowiska Call of Duty, jeżeli chodzi o graczy, a co za tym idzie mikrotransakcji i pieniędzy, które są wydawane na skórki, na mikrotransakcje, na Warzona ogólnie, jak dużo z tych graczy naprawdę przejdzie sobie i serię zostawi. W przypadku nowej iteracji Warzona i tego Black Ops siedem, bo wiemy, że tam też są jakieś różne dziwne rzeczy i wiemy, że Call of Duty, ale to dopiero też w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ma wprowadzić mapę, która ma nawiązywać do jednego chyba z lepszych w środowisku graczy Call of Duty Battle Royale'a, czyli Blackout. Nie wiem, czy pamiętacie lata, lata temu, bardzo teraz docenianego i chyba kiedyś zresztą też. Tutaj wydaje mi się będzie tak naprawdę największa walka o to, jak na dobrą sprawę przyszłe kody będą wyglądały, przyszłe Warzony, skórki, nie skórki, skill-based matchmakingi i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, na co teraz gracze narzekają i dlaczego nagle gremialnie wszyscy teraz idą na B F A sześć. Jeżeli to się utrzyma i ta tendencja faktycznie będzie prawdziwa, a nie tylko taka, bo wiecie, jest premiera i faktycznie wszyscy gracze Call of Duty się Battlefieldem sześć na początku zachłysną, a później i tak wrócą sobie do kupowania różnego rodzaju dziwnych skórek, mimo że te, które w B F sześć są bardziej realistyczne, przynajmniej na razie im się podobają, No to jeżeli wrócą, to wydaje mi się, że wiele się nie zmieni. Myślę, że trzeba będzie poczekać naprawdę jeszcze z miesiąc, aby sprawdzić sobie te tendencje i te nastroje po premierze szóstki wśród graczy Call of Duty, a przede wszystkim to, czy dalej w sklepie będą kupować różne dziwne rzeczy. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak myślicie. Widzicie, jestem fantastycznym graczem Koda, miałem swoją kamerkę na końcu. Trzymajcie się, do jutra. Pa, pa.